Witam w kolejnej prezentacji następnego modelu. To jest model, który niedawno nabyłem na licytacji, naprawdę za fajne pieniądze. Jest to model Pz Kpfw IV. Opracowanie ilustracji to jest Elena Stanilewicz, a opracowanie całego modelu jest to Adrian Wandtke, także też znany taki, można powiedzieć, autor. Model jest firmy Angraf. Numer modelu jest to 189, skala 1 do 25, co daje nam naprawdę spory model, bo prawie 30-centymetrowy. No, powiem Wam, fajnie się to prezentuje na okładce. Jeżeli tak by wizualnie wyszedł, to jest warty uwagi. Zaczynamy tutaj na pierwszej stronie mamy, jak to w takich tego typu modelach, opis, krótki opis historyczny oraz legendę, jakich materiałów będziemy używać. No i budowę, taki też można powiedzieć skromny. Do modelu można również dokupić elementy wycinane laserowo, są tam szkielety, detale gąsienice. Może jak będę robił, się pokuszę o coś takiego. Tutaj mamy już rysunki złożeniowe, są to element kadłuba, cały szkielet i poszycie. Tutaj, tak jak widzicie, fajnie są opisane koła te napędowe przednie. Nie, to są chyba tylnie. Zaraz to, czy przednie? Bo w niektórych, nie, to są przednie. No i tutaj mamy cały ten, takie dodatkowe elementy, które są na pancerzu, jakieś zbiorniki chyba paliwa, rura wydechowa. Tutaj dodatkowo mamy jeszcze opisane podwozie. Fajnie, bo tutaj będzie można imitację nitów również zrobić. Są one pozaznaczane.
Tu są koła wolne, wolnobieżne, są to tak zwane te wózki. I tylne koło, to jest akurat tylne, tu są te wózki. Tu mamy informację również o drucie różnego, po prostu różnej grubości, tu akurat 0,3 mm. Dalej idąc takim, no sporo tych rysunków, naprawdę sporo. Tu mamy taki już rysunek złożeniowy już tak jakby błotników, z wózków oraz gąsienic. Gąsienice możemy, tak jak tam mówiłem wcześniej, zakupić wycinane laserowo lub zrobić te, co są tutaj. Ja zobaczę, jak to jeszcze będzie, no ale fajnie ten model jest naprawdę na plus, że ma dużo rysunków. Tu mamy rysunki złożeniowe wieży oraz działa. Cały ten szkielet oraz poszycie i elementy, które są na wieży. Fajnie to jest zrobione, włazy, można fajnie to wszystko zdetalizować. Tu mamy elementy wieży, wręgi, które trzeba podkleić kartonem. Tutaj mamy elementy na pancerzu, które są jakieś łopaty, cęgi, no fajnie, fajnie. I dodatkowe koła wózków w zapasie, które też są na pancerzu. To są akurat wręgi całego tego kadłuba. Kolejne. No dużo, dużo tych rzeczy do podklejania. Już parę jest tych stron. Już przechodzimy teraz do poszycia. Na plus jest to, że fajnie są już tak jakby zwaloryzowane elementy, jakieś zabrudzenia, jakieś tutaj, nie wiem, zadrapania, to wszystko rdza, fajnie to już jest na tym kartonie zrobione. Już wiele rzeczy nam odchodzi. Możemy oczywiście dodatkowo jeszcze zwaloryzować taki model, no ale tak jak mówię, no już to jest naprawdę w dobrym stanie. Tutaj jest praktycznie poszycie górne, tu poszycie dolne. No fajnie to wygląda. Tutaj tył.
Tutaj mamy boczne poszycia, które też mają takie ślady zabrudzeń, przyciemnień, zadrapań, obłoceń, ale to można po swojemu zrobić oczywiście. Nic nie szkodzi, znaczy nic nam nie szkodzi na tym, żeby zrobić sobie jak my uważamy. Tu mamy poszycie wieży, lufy, te dodatkowe po prostu na wieży wyjścia, takie włazy boczne, które mają też fajnie zwaloryzowane i ścieniowane nity, które możemy oczywiście sami dokleić, by będzie to lepiej wyglądać. Tak, ktoś by chciał iść bez dodatków, no to może zostawić i też jest fajnie to zrobione. Tu znowu mamy jakieś elementy też związane chyba z uzbrojeniem, z elementami takimi łopaty, jakieś siekiery na poszyciu. Takie, można powiedzieć, taka drobnica pancerki. I fajnie to jest, no tak jak mówię, no już się powtarzam, ale no tutaj mamy nawet wydech przyrdzewiały. No dużo takich detali jest zrobionych, że bez dodatkowego jakiegoś wkładu modelarza można uzyskać fajny efekt. Oczywiście może pokusimy się o zrobienie na przykład siekiery stylisk z drewna, z jakiejś balsy albo z czegoś. Zobaczymy. Tu mamy elementy wózków oraz kół napędowych. Też jest to fajnie odwzorowane. Ogólnie no widzę, autor się postarał, dużo detali. Tu mamy amortyzację tych wózków. Mamy po dwa wózki na jedną stronę. I cały ten zestaw wahaczy. To wszystko będzie fajnie ze sobą współgrać. Ciekaw jestem tylko, czy to jest przewidziane na stałe, czy te wózki będą ruchome. Chociaż samemu można by się pokusić o zrobienie ruchomych elementów. Zobaczymy wszystko w trakcie budowy. Tutaj kolejne wycinanie wózków, tych kół. Jest sporo tego, powiem Wam. No i gąsienica. Gąsienica też jest zwaloryzowana. Są elementy błota, rdzy. No, powiem Wam, świetnie. Tutaj nawet pokuszone jest, bo te elementy prowadników tej gąsienicy, której idzie środkiem, one po sklejeniu na ten są tak jakby metaliczne, czyli że już jest tak jakby wytarcie, świeży metal. No spoko, fajnie to wyszło im. No ale jest tutaj, będzie wycinania roboty. Powiem Wam. Zobaczymy, czy się pokuszę zrobić z modelu, czy zakupię po prostu gąsienicę. No i to by było tyle. Tutaj już mamy koniec modelu. Tak, jeszcze przejdziemy. Podsumowując, no nie wiem jak wy, ja oceniam ten model naprawdę świetnie. Kosztował mnie naprawdę małe pieniądze, bo to było z aukcji. Więc powiem Wam, że no opłaciło się. A można nawet tutaj dokupić figurkę jakąś, że mamy tutaj czołgistę, dowódcę akurat. I no, można to po swojemu, naprawdę modelarstwo kartonowe daje wiele możliwości. Ja ostatnim czas no, troszkę no, przysiadłem w tym, ale powiem Wam tak, no, do modelarstwa, żeby usiąść, trzeba mieć nastrój. Nastrój niestety ostatnio miałem kiepski. I tak jak mówiłem, no, postaram się wszystko to nadrobić. Będziemy działać dalej z modelami, z tymi, można powiedzieć, recenzjami, bo jeszcze kupa modeli mam w kolejce do pokazania Wam. Myślę, że będziecie nadal ze mną. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu i trzymajcie się. Na razie, cześć.